Pierwsze auto Dodge Durango 2016 rok, 3.6, przebiegu niecałe 100 tysięcy kilometrów, czyli jedna z najpopularniejszych kombinacji, jakie się zdarza. Szary kolor, auto generalnie było z dwóch stron lakierowane, natomiast w tym momencie już jest na finalnym etapie, wróciło od lakiernika, jest w trakcie zbrojenia. Kilka słów a propos części. Uszkodzona była maska, za maskę w zamienniku trzeba dać 1700 zł, zderzak przedni 1300 zł. Cały czas oczywiście mówimy o zamiennikach. Niestety uszkodzone było zawieszenie i co się również okazało, nieczęsto się to zdarza, natomiast w tym przypadku miało to miejsce, zawieszenie, a także przekładnia kierownica. Za lewe kompletne przednie zawieszenie zapłaciliśmy 3600 zł, a przekładnia kierownicza akurat tutaj już mamy z elektrycznym wspomaganiem, z silniczkiem 5050 zł musieliśmy zapłacić. Oprócz tego pan Krzysztof kupił komplet nowych opon, 3,5 tysiąca za komplet Nokianów w rozmiarze 265 50 R20. No cen jeszcze nie mam, lakiernik jeszcze nie podliczył, blacharz również nie podliczył, zdjęcia Piotrek wrzuci. Komplet części potrzebnych do naprawy około 22 tysięcy złotych. Natomiast samo auto widzę, że się bardzo fajnie spina, ponieważ do tej pory wyszło około 77 tysięcy złotych za poliftowe Durango 3.6 przy obecnych cenach. No tak jak tutaj może przy odrobinie szczęścia w granicy 90 tysięcy wyjdzie, natomiast ogólnie około 100 tysięcy trzeba liczyć. Durango to jest akurat auto, które bardzo mocno podrożało. Na przykład patrzyliśmy ostatnio, auto no troszkę bez sensu, ale świetne w swojej bezsensowności, czyli Durango Hellcat. Auto naprawdę mocno wydzwonione, zostało zlicytowane, śledziliśmy aukcję za 66 tysięcy dolarów. Przypominam, jest to cena, w której kupimy nową korwetę, chociażby C8. To naprawdę jeszcze trochę zostanie. No 66 tysięcy dolarów za uszkodzone auto to naprawdę był dla nas kosmos. Kolejne auto w trakcie zbrojenia, najpopularniejsze auto sprowadzane ze Stanów, czyli Mustang, również bardzo popularnej konfiguracji, czyli 5.0 GT Performance. Tutaj mamy akurat Polift, auto z 2019 roku, kupione z przebiegiem 15 tysięcy mil. Natomiast jeżeli chodzi o koszta naprawy, auto było uszkodzone z przodu. Tutaj akurat jeszcze nie wszystko jest poskładane, natomiast pokażę Wam, bo to oto też często zmieniacie, a mianowicie taka maska wprost z modelu GT500. Natomiast z JGD polecamy chłopaków, współpracujemy z nimi i sporo części gdzieś tam różnych customowych, akcesoryjnych od nich kupujemy. Taka maska wiąże się z wydatkiem około 3000 zł i przedni zderzak, gdzieś go tutaj nie widzę, Również około 3000 złotych. Tutaj były uszkodzone dwa amortyzatory, za dwa amortyzatory 4600. Dostała również kołyska 3,5 tysiąca złotych. Felga Performance 1500 zł. Tutaj również nie było kompromisu. Widzę, że kurtyny dachowe kupiliśmy nieregenerowane. Dwie kurtyny za 3000 zł. Poduszka kolanowa 1400 zł. No, przeróbka lamp, poduszka kierowcy 2200 zł. Auto ma aktywny tempomat zapewne, bo mam tutaj w pozycji radar wraz z mocowaniem 2300 zł. Co ciekawe, kupowaliśmy to w ASO. Nie było nigdzie gdzieś tam używanych i tak grosz do grosza i ponad 40 tysięcy, słuchajcie, za naprawę jeszcze bez podliczonej naprawy blacharsko-lakierniczej się uzbierało. No, żeby to zrobić dobrze. Oczywiście, gdzie możemy sobie pozwolić na zamienniki, tam sobie pozwalamy na zamienniki. Jeżeli chodzi o części używane, mniej, natomiast sporo części z ASO, sporo zamienników. I tutaj ponad 40 tysięcy złotych mamy. No, Mustangi poliftowe w performance'ie z budżetem, no przy obecnych cenach powyżej 140 tysięcy złotych moim zdaniem trzeba założyć. Między 140 a 160 tysięcy złotych za takiego polifta performance. I kolejny Mustang pana Pawła, 65 tysięcy mil, 3,7 V6 RWD, 2016 rok, czyli jakby totalne przeciwieństwo poliftowego performance'a. Natomiast takie auta wciąż o nie dzwonicie, wciąż o nie pytacie, do cen zaraz sobie przejdziemy. Auto, o ile tamto już wróciło od lakiernika i jest w trakcie składania, to to auto, jak widać na płycie pomiarowej, ustawianie, tutaj gdzieś ten kawałek fartucha był skrzywiony, został podklepany. Jak widać, kopuła, cała ćwiartka gdzieś tutaj nie była uszkodzona, natomiast pas górny, lampa, to wszystko jest nowe. Tutaj zresztą widać taki leżaczek w zamienniku. To wszystko będzie spasowane i po spasowaniu pojedzie do lakiernika. Jeżeli chodzi o ceny, w granicach 40, między 40 a 45 tysięcy za takie auta uszkodzone przodem trzeba dać. I tutaj komplet części, no maska akurat zwykła, zamiennik, pamiętamy 3000 zł ponad GT500, 2400 zł zwykła, lampa lewa przednia 2250 zł, poduszka kierowcy 1500, poduszka kolanowa 1300, tutaj również nie było nic regenerowane, spore zamówienie z ASO, błotnik lewy przedni zamiennik 760 zł, a skorupa przedniego zderzaka 840 zł, komplet części około 16 tysięcy złotych. Auto do tej pory w granicach 60 tysięcy złotych wyszło. Oczywiście musimy do tego doliczyć akcyzę i jeszcze sam koszt robocizny blacharsko-lakierniczej. Kilka zdań jeszcze o zamiennikach. Tak jak widzicie, złoty środek zawsze jest ustalany z klientem, poduszki nieregenerowane, natomiast zarówno zderzak, jak i błotnik, jak i maska poszły w zamienniku. Musicie mieć świadomość, że kosztują one jakąś jedną, między 1/3, między 30 a 50% ceny ze znaczkiem Forda. To nie jest tylko tak, że Ford gdzieś tam przybija swoją pieczątkę i te części są lepsze. Natomiast części są minimalnie lepsze z oryginałów. Jeżeli chcecie, żeby auto było idealne, żeby te spasy były idealne, to niestety musimy pójść po oryginały. Natomiast w związku z tym, że same Mustangi z fabryki, nawet na oryginalnych częściach spasowane rewelacyjnie nie wychodzą, to większość z Was podejmuje taką decyzję, żeby naprawiać na zamiennikach. Natomiast, tak jak Wam powtarzam, trzeba mieć świadomość, że to nie będzie spas na przykład Audi, BMW fabrycznie nowego, nigdy nieuszkodzonego, bezwypadkowego. Po pierwsze, auto wiadomo jakąś tą przeszłość ma, robimy wszystko, żeby to auto spasować jak najlepiej, natomiast te szczeliny minimalnie o milimetr, o dwa mogą odbiegać od takiego, że tak powiem, ideału mierzonego suwmiarką. Explorer, co ciekawe, występuje w Europie, część części jest, można dostać, natomiast nawet jeżeli to auto występuje, jest w katalogach, jest sprzedawane, to niestety nawet tak popularne rzeczy jak maska, błotniki, lampy mówią nam, że jeżeli chcemy zamówić, mówią nam, że nawet kilka tygodni lub ponad miesiąc oczekiwania, więc nawet jeżeli takie auto kupicie nowe w salonie, to w razie likwidacji jakiejkolwiek szkody to nie jest tak, że Ford wam te części wyczaruje i szkodę naprawi w miesiąc, tylko trochę dłużej trzeba liczyć w związku z mniejszą popularnością modelu. Natomiast w Europie Explorera kupimy tylko i wyłącznie w hybrydzie. Ze Stanów możemy ściągnąć, no, przekonaliśmy się na podstawie niebieskiego Explorera, naprawdę doskonała 400-konna, 3-litrowa jednostka Ford Explorer ST. Ten silnik możecie dostać w Explorerze ST albo Platinum. ST wiadomo, nastawiony na sport, spokojnie do 500 koni jakieś programy można robić. Natomiast kilka słów o naprawie. Auto uszkodzone przodem będzie w naszej ofercie. Sprzedaliśmy niedawno Explorera niebieskiego, na podmiankę będzie czarny. No, naszym zdaniem to jeden z fajniejszych siedmioosobowych, nowoczesnych SUV-ów. No jednak troszkę o generację jest świeższy od Durango, natomiast tutaj również powyżej 200 tysięcy złotych trzeba liczyć za nowego Explorera. Za takiego Explorera ST ze Stanów no troszkę ponad 200 tysięcy na pewno trzeba by przeznaczyć, ściągając go na własną rękę. No i mieć świadomość, że naprawa to jest 3-4 miesiące. Ten Explorer ST pod koniec chyba sierpnia trafił do naprawy, czyli mamy wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, no ponad 6 miesięcy naprawy? No, dokładnie, ponad 6 miesięcy naprawy.
Więc ściągając auto, do którego nie ma części w Polsce, trzeba części ściągać ze Stanów, na pewno trzeba założyć, że naprawa będzie dłuższa. Szybki rzut oka pod maskę, zobaczcie, to nie jest jakiś dwulitrowy silniczek, to jest 3-litrowa jednostka, a zobaczcie, ile tu jest miejsca. Ja bym się tutaj spokojnie zmieścił. No w tym momencie w czasie jakiegoś ostatecznego składania, chłodnicę chyba jeszcze tak, tutaj dlatego też tyle miejsca, bo jeszcze pas przedni w ogóle nie jest założony, ten zderzak jest tylko przyłożony. No auto wróciło od lakiernika, no i będzie zbrojone. No myślę, że kilka dni na pewno trzeba poświęcić no i potem co? Elektronik, przegląd, rejestracja, zbieżność. I na sam koniec auto, którego naprawy się podjęliśmy, bardzo ciekawy projekt, Jeep Wrangler Unlimited Sahara. Auto naprawiamy dla pana Krzyśka. Tutaj również dość czasochłonna naprawa. Przede wszystkim największym problemem był uszkodzony most przedni. Auto gdzieś tam po uszkodzeniu boczno-dolnym. Niestety ten most okazał się uszkodzony i wyobraźcie sobie, że no nie szukaliśmy części, dopóki nie naprawimy tego mostu. Gdzieś tam znaleźliśmy firmę z polecenia, która się tej naprawy podjęła. 18 tysięcy złotych za naprawę przedniego mostu. To jest naprawdę sporo, żeby nie mówić 27 tysięcy w sumie wydaliśmy. Szyba czołowa kosztowała w porównaniu do tego grosze 800 zł, drzwi prawe tylne 2400 i one były najdroższe. Błotnik prawy przedni zaledwie 390 zł, jakiś narożnik zderzaka 480. Wszystko to drobnica, natomiast no, ten most zrobił znaczącą cenę. W ogóle z Wranglerami, jeżeli się interesujecie jakimś offroadem, zapewne wiecie, że jest tak, że cena bardziej zależy od stanu, od modyfikacji niż od rocznika, ponieważ 10-15-letnie Wranglery potrafią kosztować kilkadziesiąt tysięcy złotych. Piotrek pewnie na przebitkach pokaże środek, no toporność, filozofia budowy jeepów, podobnie jak Gielenda, tutaj również Wrangler podobną filozofię wyznaje. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, około 66 tysięcy złotych pod dom i do tej pory wydaliśmy 95 tysięcy złotych po naprawie bez wliczenia blacharsko-lakierniczej naprawy oraz akcyzy. No, na pewno 100 tysięcy to przekroczy, no ponad 100 tysięcy za dziesięcioletni samochód. To jak wspominałem, nawet 15-letni egzemplarz kilkadziesiąt tysięcy, stówę za dziesięcioletni egzemplarz, ponad stówę za takiego Unlimited Saharę trzeba liczyć, sprowadzając ze Stanów. No, tych jeepów jest naprawdę masa, natomiast tutaj również na aukcjach cena zależy w dużym stopniu od modyfikacji, które widać na zdjęciach. Też ludzie, którzy kupują na miejscu, są w stanie podjechać, obejrzeć, oni są w stanie czasami więcej zapłacić, jeżeli widzą, że jakiś solidny lift był zrobiony. Stoi na placu kolejny Jeep Wrangler, natomiast sporo starszy, to akurat prawie chyba 20-letni, 2002 albo 3 rok. Myślę, że o tym projekcie również sobie opowiemy. Natomiast jeżeli chodzi o warsztat, to tyle.